Mariusz Łowicki, Scigacz.pl. Witamy na stoisku Kymco. Sporo tutaj nowości, ale największą gwiazdą jest model AK 550. Ten pojazd wprowadza Kymco do ekstraklasy maxi skuterów i dzieje się dlatego, ponieważ zastosowano w nim unikalne rozwiązania konstrukcyjne, dokładnie takie same jak chociażby w topowych skuterach BMW czy w Yamaha T-Max. Mówimy tutaj o osadzeniu dwucylindrowego silnika w nadwoziu pojazdu, dzięki czemu można go odseparować od zawieszenia. Silnik zatem pozostaje w budzie, zawieszenie jest lekkie i może świetnie pracować. W związku z tym mamy raz, że poprawioną dynamikę pojazdu, a dwa, że mamy o wiele lepsze prowadzenie się tego maxi-skutera na drodze. Łączymy w ten sposób i osiągi, i świetne prowadzenie, a zatem maxi-skuter Kymco AK 550 będzie w stanie stawić czoła takim konkurentom jak chociażby C650 BMW czy nowy Yamaha T-Max.